Dzisiaj widzowie, dzisiaj shorts krótki. Będziemy otwierać skrzynkę dla widza. Będziecie mogli wygrać ją w konkursie. Będzie trzeba napisać w komentarzu swój nick, a ja tam wybiorę spośród ników w komentarzu. Dobra, to ty otwierasz tam, ja tą. No może bez subskrypcji, bez. Najbardziej łapkowany komentarz po prostu wygra lód z dwóch rzadkich skrzynek. Dobra, 3, 4. Dobra, u mnie poszło. U mnie stak diaksów u mnie. A u ciebie bania. I stak. Dobra. No dobra, to nara.